Cześć! Dziś w ramach ciekawostek temat wpływu reklamy kosmetyków na samoocenę. Badania opublikowane w Journal of Consumer Research wskazują, że reklamy obejmujące kosmetyki powodują niższą samoocenę. Autorami badań byli Holendrzy Debra Trampe i Frans Siero z Uniwersytetu w Groningen, a także Diederik Stapel z Uniwersytetu w Tilburgu, którzy przeprowadzili 4 eksperymenty w celu zbadania postrzegania przez konsumentów produktów niereklamowanych w porównaniu z reklamowanymi. W jednym z badań autorzy zaprezentowali uczestniczkom eksperymentu upiększające kosmetyki. Były to cienie do powiek oraz perfumy lub kosmetyki maskujące jakiś problem natury kosmetycznej. Był to dezodorant i korektor na wypryski. Produkty umieszczono na tle białej planszy lub w reklamie z rozświetlonym tłem i oznaczeniem marki. Efekt był taki, że kobiety częściej o sobie myślały po obejrzeniu reklamy z kosmetykami upiększającymi niż podczas oglądania tych samych produktów bez kontekstu reklamowego. Co więcej, te reklamy wpływały na to, jak uczestniczki myślały o sobie, a mianowicie oceniały się mniej pozytywnie po obejrzeniu reklam produktów upiększających, niż gdy widziały je w neutralnej sytuacji. Ten efekt nie pojawił się, gdy elementami reklamy były kosmetyki do rozwiązywania problemów. Zatem badanie to wskazuje, że reklamy kosmetyków upiększających sprawiają, że konsumentki uważają, że ich obecny poziom atrakcyjności różni się od idealnego. Nawet gdy w reklamie nie występuje człowiek, wydaje się, że kobiety w pewien sposób porównują się z przekazem reklamowym produktów pokazywanych w reklamie. Jestem ciekawa, co myślicie o tym zjawisku według tego badania, prowadzącym do obniżenia samooceny pod wpływem ekspozycji na reklamę upiększających kosmetyków. Czy rzeczywiście reklamy zaniżają samoocenę, czy też ten zewnętrzny czynnik po prostu obnażył już istniejącą niską samoocenę?
Według mnie nie do końca jest to jednoznaczne. W każdym razie z pewnością lansowanie wyidealizowanego świata i ludzi w mass mediach sprzyja obniżeniu poczucia własnej wartości, a narażeni są na to w szczególności młodzi ludzie, gdyż nie mają oni zbudowanego, ugruntowanego własnego wizerunku czy ukształtowanej osobowości. Dlatego myślę, że warto uświadamiać młodych, jak działa i próbuje nami sterować tego typu machina. Zapraszam do komentarzy i dyskusji. Cześć!